Wielu z nas każdego dnia wstaje z jedną myślą: zarobić wystarczająco, by żyć lepiej. Każdego ranka budzimy się z nadzieją na lepsze jutro, pełni marzeń i planów. Ale pieniądze nie spadają z nieba. Trzeba na nie ciężko pracować, oszczędzać i mądrze nimi zarządzać. To, co z nimi zrobisz, zależy wyłącznie od ciebie. Każda decyzja, każdy krok, który podejmujesz, ma znaczenie. Twoje działania kształtują Twoją przyszłość. W dzisiejszym świecie możliwości są niemal nieograniczone. Każdy dzień przynosi nowe szanse i wyzwania, które mogą zmienić nasze życie na lepsze. Internet otworzył drzwi do zysków, o których kiedyś mogliśmy tylko marzyć. Teraz zaledwie kilka kliknięć dzieli nas od potencjalnych sukcesów i innowacyjnych pomysłów. Kluczowe jest jedno: znaleźć drogę, w której będziesz dobry i konsekwentny. To wymaga nie tylko talentu, ale także determinacji i wytrwałości, aby osiągnąć zamierzone cele. Zysk przychodzi tym, którzy mają odwagę spróbować. Nie każdy projekt się uda, ale każde działanie przybliża cię do następnego poziomu. Najważniejsza jest konsekwencja. Każdy krok, nawet najmniejszy, jest krokiem naprzód. Ważne jest, aby nie bać się porażek, bo to one uczą nas najwięcej. Sukces to nie tylko cel, ale także droga, którą pokonujemy. Pamiętaj, że każda próba to nowa lekcja, a każda lekcja to krok bliżej do sukcesu. Bogactwo nie bierze się z czekania, lecz z działania i wytrwałości.